Dzień dobry, dzień dobry, cześć kochani, witam Was serdecznie. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. <clears throat> Dzisiaj w takich nieco innych okolicznościach przyrody, ponieważ wymyśliłam sobie, że zrobimy farby. Pokażę Wam, jak ja zrobiłam sobie do tej pory, no ze trzy już. Dzisiaj zaczniemy, ale one będą musiały długo, długo schnąć, także dzisiaj zacznę, natomiast resztę po wyschnięciu dokręcę i wtedy zobaczymy kolory, czy to coś z tego wyszło. Także przekręcam się, idziemy na stół, będę pracować na płasko, w związku z tym z telefonu kręcę. <clears throat> Mam nadzieję, że obraz będzie w miarę jakiś widoczny i zobaczymy, co tam wymyśliłam. Zapraszam. Lubisz to, co robię? Doceniasz to, co robię? Pomyśl o wsparciu dla mojego kanału. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. No więc co ja tu mam, kochani? Już Wam mówię. Po pierwsze szybka. Nie pleksa, tylko szyba. Dlatego, że szyba jest gładka. <clears throat> Po drugie szpachlę. Szpachelkę metalową najlepiej, też jest gładsza. Po trzecie jest takie specjalne urządzenie, które można kupić. Ono wygląda jak przycisk szklany, ale jak się nie ma nic takiego, a się jest pomysłowy Dobromir, tak jak ja, to się bierze korek od karafki, żeby tylko dupkę miał płaską, równiutką, i tym będziemy rozcierać. Takie urządzenie, które można kupić w internetach do rozcierania farb, jest wściekle drogie, w związku z tym nie uznawałam za stosowne kupować tego. Co mam dalej? Słuchajcie, mam 4 bazy wiążące. Wymyśliłam sobie, że w cztery rodzaje farby zrobimy. Zobaczymy, która będzie najlepsza. Pierwsze, co wzięłam, to guma arabska. Tu akurat Talens, ale nie ma znaczenia jakiej firmy. Drugie, co wzięłam, to miód. Miód leśny. Trzecie, co wzięłam, to impasto do akwareli. To jest akurat z Renesansa. Oni twierdzą, że to można łączyć z farbami po to, żeby uzyskać nowy kolor, bardziej gęstą farbę i że właśnie służy to też do mieszania z pigmentem.
I czwarta rzecz, którą mam, to binder, który zrobiłam sobie sama. Ja już go stosowałam. I to jest Aquabinder. Zrobiłam według przepisu z internetu. I wiecie co, no tak trochę to na oko jest, bo to niedokładnie się stosowałam do tych przepisów, który tam podali Amerykanie, bo to Amerykanie najczęściej takie filmy nagrywają. Tutaj mam napisane 40 gram gumy arabskiej. Najpierw rozpuszczamy to w ciepłej wodzie, czekamy jedną dobę. Do tego 8 gram miodu, 20 gram wody destylowanej, ja dałam po prostu przygotowaną, 10 gram gliceryny. Gliceryny dałam mniej, tak bardziej w kropelkach niż w gramach. No i co jeszcze? No i jeszcze potrzebne nam są, będę się kleić po tym niemożebnie. Jeszcze po tym, jeszcze wzięłam do tego, o, czekajcie, pokażę wam. Takie coś moje, widać to? O, teraz. Takie coś moje dziecko sobie zażyczyło, żeby mu kupić, to mu kupiłam. To są pigmenty naturalne. <clears throat> On sobie wziął 5 kolorów i ponieważ tego jest wściekle dużo, wściekle, naprawdę. Akurat tu jest umbra naturalna, cypryjska ciemna. To szmal robi. I no zobaczymy. Mam pozwolenie, żeby sobie wziąć po odrobinie tego, właśnie po to, żeby spróbować jakieś kolory zrobić samemu. Także ja tu mam odsypki tych kolorów, które młody kupił. A dzisiaj wykorzystamy ochrę i umbrę z tych odsypek. Natomiast mam też jeszcze pigment, cień do oczu po prostu, którego nie wiem jak wykorzystać, ponieważ nie maluję się w takich kolorach. No to spróbujemy. I tu mam drugi jakiś cień, który też już no, leży i leży, w życiu go nie użyję. To niech może się nada. Mam też pojemniczki. Ja to kupuję na sztuki, także zobaczymy. No, ryzyk fizyk. Radzę się ubrać w fartuszek do takich prac, ponieważ no, na pewno można się uświnić. Dobra, dodaję pigmentu.
I gumy arabskiej na początek. Pipetka. Z boczku zakraplam. I zobaczymy, czy to wystarczy, czy jeszcze trzeba będzie więcej. No jeszcze dwie pipetki. I kroplę wody dam, ponieważ to się robi wściekle gęste. Dzisiaj jest bardzo ciepło, więc przypuszczam, że to schnie jak głupie w tempie błyskawicy. Odstawiam do schnięcia. Teraz drugi i zrobię to z miodem. Mamy ten pigment, tu jest ta ochra od szmala. Chyba za dużo. I miodu. Myślę, że to wystarczy. Miodek zakręcimy i dodamy trochę wody.
To robimy następny. Tym razem posłużymy się tym preparatem, tu Wam dam bliżej, tym preparatem od Renesansa o Transparent Watercolor Paste. I wzięłam tak umbrę naturalną ze Szmala, barwnik szary skalny ze Szmala i pomyślałam, że dodam pół grama tego turkusu, bo ten turkus może nam pięknie złamać kolor w stronę zieleni. Odrobinę go tu zeskrobię. O, i tyle wystarczy. Teraz ta umbra. Umbra to jest taki brąz, dosyć ciemny. Tak. Odrobinę tej umbry. Wiecie, nie mam pojęcia, ile tego dawać, także robię to wszystko na oko, no. Ale zabawa jest, nie? I szary skalny. Dobra. Szary skalny. I teraz to, jak to wygląda? Jaką to ma konsystencję? Aha, taka pasta. Wystarczy. Widzicie to? Widzicie. Dobra. No i próbujemy mieszać. Czy trzeba będzie wody? Pewnie tak. Tak, to za gęste będzie. Pipetka i wody.
Jeszcze trochę tego turkusu dodam, bo na razie nam się zrobił taki szary, szary. A ja bym chciała, żeby on miał więcej tej... O, od razu zimny się zrobił. Tak, dodam jeszcze kroplę wody. Tak, i mieszamy. Teraz słuchajcie, chcę wziąć z tej palety ten bordowy, ponieważ ja raczej nie używam takich kolorów. Nie cały, tylko po prostu zetrę trochę. Teraz biały, biel tytanową. O, bardzo, bardzo sypka jest. Bardziej pylasta niż te poprzednie. I czarny troszeczkę. Dobra. I teraz swój binder daję.
To teraz czekamy, aż wyschnie.